Mamy za dziesięć minut opóźnienia, ale oglądaliśmy konferencję Prokuratury Krajowej w sprawie zatrzymania pana posła Dariusza Mateckiego i w tej sprawie chciałem powiedzieć parę słów, albowiem mm, pamiętacie państwo, że rola pana Mateckiego była jednym z bardzo istotnych wątków zeznań złożonych na posiedzeniu Zespołu do Spraw Rozliczenia PiS przez pana Tomasza Mraza, byłego dyrektora Funduszu Sprawiedliwości, który opisał bardzo szeroko działalność pana Dariusza Mateckiego w ramach pozyskiwania dwóch środków, dwóch dotacji na dwa stowarzyszenia w Szczecinie, z których to pieniędzy wedle zeznań pana Tomasza Mraza były prowadzona, była prowadzona kampania wyborcza pana Mateckiego. I na dowód tej okoliczności też pojawiły się w sferze publicznej nagrania pana Dariusza Mateckiego, jak mataczył razem z panem Romanowskim, próbując ukryć swoje zaangażowanie w te dwa stowarzyszenia przed organami państwowymi, przed N I K-iem, przed posłami opozycji. Dzisiaj już, żeby to skonkludować, mamy już szerszą wiedzę, albowiem wiemy również o działaniach pana Mateckiego związanych z wyprowadzaniem pieniędzy wprost do swojej własnej kieszeni. Mamy informację od prokuratury, że opłacał z tego między innymi swoje panele podłogowe. Tak, proszę państwa, prywatne panele podłogowe pana Mateckiego finansowało państwo polskie z pieniędzy przeznaczonych na ofiary przestępstw. Bardziej obrzydliwej formy kradzieży, bardziej godnej potępienia chyba nie ma. Kiedy urzędnik państwowy, kiedy osoba, która działa w polityce, poseł, wyprowadza pieniądze z funduszu, który jest przeznaczony na najbiedniejszych, po to, żeby kupić sobie panele podłogowe, to jest rzecz, która nie ma precedensu. Ja nie pamiętam, proszę państwa, śledzę politykę polską lat trzydzieści, aby któryś z posłów został przyłapany na bardziej obrzydliwym czynie. Pamiętam historię pana Pęczaka, którego aresztowano lat temu dwadzieścia, kiedy głosowaliśmy za wnioskiem o uchylenie immunitetu, za to, że ktoś, komu załatwił jakąś posadę czy przetarg, pożyczył mu samochód z firankami. Nie wiem, czy państwo pamiętacie, samochód, który miał takie, wtedy to było rzecz nadzwyczajna, ta Mercedes, takie przykrycie na, o, na okna. I to był powód do aresztowania wówczas. To było, to był wielki skandal. Natomiast tu mamy gościa, który wyprowadzał bezczelnie pieniądze przeznaczone na najbiedniejszych i do swojej kieszeni, na kupno paneli podłogowych, na swoje potrzeby, na, na, na swoje życie. Brał pieniądze i poprzez system stowarzyszeń, którym załatwiał dotacje Funduszu Sprawiedliwości. Nie ma w moim przekonaniu żadnych okoliczności łagodzących w tej sprawie. Pamiętamy również o tym, jak pan Matecki działał jako hejter, doprowadzając do tragedii rodzinnej jedną z naszych koleżanek. Pamiętamy to i pamiętamy o jej dziecku, pamiętamy o tym, co się zdarzyło i pamiętamy o tej tragedii, która dotknęła nas wówczas bardzo, ale to bardzo mocno. I już jako adwokat powiem Państwu, że te wszystkie dowody, które zostały zgromadzone w sprawie, w moim przeświadczeniu każą przewidywać wyrok w granicach górnych tego zagrożenia, które obecnie grozi panu Mateckiemu, a jest to dziesięć lat pozbawienia wolności. I na podstawie mojej praktyki mogę powiedzieć, że spodziewałbym się wyroku w granicach dziewięciu do dziesięciu lat pozbawienia wolności. I po, powiem szczerze, że byłby to uczciwy wyrok i sądzę, że po dzisiejszym zatrzymaniu na pierwszą przepustkę pan Matecki wyjdzie za może w przyszłej, przyszłej dekadzie. Tak powinno być. Nie ma litości dla tego typu postaw, nie ma litości dla tego typu przestępstw, nie ma litości dla, dla tego typu postępowania. A wszelkie formy obrony, które wczoraj żeśmy oglądali w Sejmie, i tu chciałem się zwrócić do posłów Konfederacji, którzy wczoraj głosowali przeciwko zatrzymaniu i aresztowaniu. Państwo tyle opowiadacie, pan Mentzen tyle opowiada o rozliczaniu różnego rodzaju spraw, o, o tym, jak należy dbać o pieniądze publiczne. To tak chcecie dbać, żeby chronić człowieka, który wyprowadzał pieniądze na swoje panele podłogowe? To jest wasze dbanie o majątek Skarbu Państwa? Tak chcecie wprowadzać nową jakość do polityki? Wstydzilibyście się, bo to głosowanie i, i posłów Konfederacji, i posłów PiS, i pani Matysiak z koła Razem było hańbiące. Nie może być postawy tolerancji dla tego typu dowodów i dla tego typu informacji. Nie możemy na to w żaden sposób zezwolić i to głosowanie, myślę, że i PiSowi, który stanął murem za panem Mateckim, i Konfederacji, i części posłów właśnie koła Razem będzie wypominane i będzie też takim przykładem tego, jak nie, jaka niewłaściwa jest solidarność z kolegami, którzy popełnili coś złego. Przepraszamy, że dzisiaj to był pierwszy temat konferencji, ale w związku z wydarzeniami, które miały miejsce dosłownie przed chwilą, bo zdaje się, że pan Matecki został pozbawiony wolności godzinę temu, musieliśmy najpierw to skomentować, tym bardziej, że temat Funduszu Sprawiedliwości, jak państwo wiecie, jest od początku bardzo mocno podejmowany przez nasz, nasz zespół. Teraz główny temat konferencji, pan poseł Głowski.
Drodzy Państwo, pamięć jest ulotna, ale należy pamiętać, tak żeby przyszłe pokolenia miały również poczucie, że wszystko, co się dzieje, podlega ocenie, wszystko złe, co się dzieje, podlega karze, a z drugiej strony, że nie ma osób w państwie, które są ponad prawem. W związku z tym, realizując naszą obietnicę wyborczą, którą składaliśmy, startując do tego parlamentu i również zobowiązując się do pracy w tym zespole, składamy zawiadomienie o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa wraz z wnioskiem o ściganie i wszczęcie śledztwa w zakresie działań pana prezydenta Andrzeja Dudy jako funkcjonariusza publicznego. Poruszamy dwa punkty. Jeden dotyczy praprzyczyny chyba wszystkich naszych problemów związanych z prawem, czyli tego, że nie odebrał ślubowania od trzech prawidłowo wybranych sędziów do Trybunału Konstytucyjnego, pana Jakubeckiego, Ślęzaka, Hausnera, pomimo ustawowego obowiązku. I drugi wniosek, że już w dwa tysiące siedemnastym roku, bo ta pierwsza, pie-, pierwszy element miał miejsce w piętnastym, podpisał sprzeczną z konstytucją ustawę z dnia ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku o zmianie ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa. Obydwa te działania mają absolutnie znamiona czynu, który został określony w artykule dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego i mówi o nadużyciu uprawnień przez funkcjonariusza publicznego. W jednym i w drugim punkcie, który tam się znajduje, kary wynoszą ograniczenie pozbawienia wolności do lat trzech i do lat dziesięciu.
Szanowni Państwo, nie można być trochę praworządnym, trochę doktorem prawa i trochę prezydentem. Prowizorka, szczególnie w najważniejszych dla y, kraju sprawach, kończy się często katastrofalnie. Pan prezydent Andrzej Duda zafundował nam katastrofalną, katastrofalne dwie kadencje, w której udawał, w których udawał, że jest prezydentem wszystkich Polaków, a tak naprawdę był pisowskim partyjnym nominatem. To była prowizorka, to było udawanie. Ale mamy dwie dobre wiadomości, o których Państwo też wiecie. Do końca tej kadencji zostało jeszcze sto pięćdziesiąt jeden dni i prezydent Duda nie będzie już nigdy pełnił tej funkcji. W związku z tym składamy właśnie zawiadomienie i oczekujemy od organów ścigania podjęcia w tym zakresie niezbędnych czynności.
Szanowni Państwo, przyszła kryska na hejtera Mateckiego. Rozliczamy to zło, ale pamiętamy też o tym, co złego robią inni funkcjonariusze publiczni. Prezydent Andrzej Duda nie jest ponad prawem. Dlatego nasz wniosek, zawiadomienie do prokuratora o możliwości popełnienia przestępstwa jest w pełni uzasadniony. Prezydent nie może ingerować w trójpodział władzy. Nie ma nic ważniejszego jak przywrócenie praworządności. A co mamy dzisiaj? Dzięki temu, w jaki sposób działa prezydent Andrzej Duda, mamy patologię w naszym systemie praworządności. Dlatego tak ważna jest współpraca prezydenta z rządem w tym zakresie. Naszą gwarancją, gwarancją na naprawienie tego zła, na przywrócenie praworządności jest nasz kandydat Rafał Trzaskowski. Będziemy robić wszystko, żeby praworządność przywrócić. Ja odwiedziłam, proszę Państwa, niedawno czterdzieści trzy miasta. Byłam w trzynastu regionach. Dla mieszkańców Polski, dla Polek i Polaków nie ma nic ważniejszego jak rozliczenie i przywrócenie praworządności.
Szanowni Państwo, liczymy na to, że dzisiejsze zatrzymanie prawej ręki Zbigniewa Ziobry, pana Mateckiego, w końcu doprowadzi do postawienia zarzutów panu Zbigniewowi Ziobrze. Szanowni Państwo, panie Zbyszku, my nie jesteśmy miękiszonami. Niedługo dowie pan się, czym jest prawdziwe prawo i prawdziwa sprawiedliwość. Dziękuję.
I na koniec ten wątek zamknę tym, że jeżeli pan Zbigniew Ziobro, tak jak pan Matecki, chciałby sobie założyć kajdanki na ręce i przyjść do prokuratury i poddać się karze, to myślę, że wszyscy bylibyśmy zadowoleni. To jest dobra praktyka, popieramy tę praktykę, aby posłowie PiS sami sobie zakładali kajdanki, przychodzili do prokuratury, zeznawali prawdę, no i ponosili odpowiednią karę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, czy będzie chwila na pytania?
A, pytania. Proszę bardzo, pytanie.
Magdalena Pernet, Telewizja Polska. Ja mam na początku pytanie do pana mecenasa, ponieważ Dariusz Matecki oraz jego obrońca na regulaminowej komisji, czyli Andrzej Śliwka, mówili o tym, że jeżeli chodzi o nagrania pana Mraza, to one nie ma pewności, że są autentyczne. Jeżeli chodzi o zeznania świadków w sprawie Dariusza Mateckiego, no są sugestie, że mieli być ci świadkowie e, przymuszani niejako do tego właśnie oddawania części po prostu swojej pensji w gotówce Dariuszowi Mateckiemu. Czy w takim razie te, te dowody są silne, czy jednak politycy Prawa i Sprawiedliwości?
Przymuszani przez kogo, Sprawiedliwości? panie redaktorze?
No to jest dobre pytanie, nie wiem.
No, teza, że ktoś przymuszał osoby, żeby wpychały pieniądze panu Mateckiemu do kieszeni, aby mógł kupić swoje panele. I biedny on nie odpowiada za to, dlatego że ludzie, którzy to robili, po prostu zmuszali go do przyjmowania tych pieniędzy, jest ciekawą linią obrony, bym powiedział bardzo oryginalną. Jako adwokat po raz pierwszy o takiej słyszę.
Ale muszę dobrą radę udzielić panu Mateckiemu, że nie wróżę mu tą linią obrony powodzenia w prawdopodobnym wniosku o areszt, który będzie rozstrzygany pewnie dzisiaj albo jutro. Nie sądzę, żeby sąd podzielił opinię, że ktoś, kto przyjmuje pieniądze, bo mu ktoś wpycha koperty do kieszeni, a później kupuje za to panele podłogowe, że taki rodzaj przymusu zwalnia od odpowiedzialności. Raczej nazwałbym to po prostu linią niepoważną. Natomiast jeżeli chodzi o nagranie, które było zrobione, wydaje mi się, że był biegły, który w tej sprawie już się wypowiadał, że nagrania są autentyczne. I przypomnijmy, że te nagrania pan Mraz robił, jak jeszcze rządził PiS. To był czas, w którym złożenie zawiadomienia było niemożliwe na, na pana Ziobrę. Także nagrania są autentyczne, nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Wypowiadały się w tej sprawie już sądy, które uznały przecież w kilku sprawach uprawdopodobnienie popełnienia przestępstwa przez inne osoby na podstawie zeznań i wyjaśnień pana Mraza. Tak więc nie sądzę, aby linia obrony pod tytułem nieautentyczne nagranie. Pamiętajcie, pamiętacie Państwo to nagranie? To było nagranie pana Mateckiego z Romanowskim, jak oni kombinowali, jak ukryć to, że dwa stowarzyszenia, w których są dwie narzeczone dwóch działaczy PiSu, w tym Mateckiego, że one nie są powiązane z Mateckim. Jak to ukryć? Kłopotliwą okolicznością, którą omawiali, było to, że jedna z tych narzeczonych w międzyczasie stała się żoną pana Mateckiego, co jeszcze bardziej to tworzyło sytuację publiczną. Tak więc no, tego typu mataczenie jest oczywistą przesłanką do zastosowania aresztu. Ja się nie dziwię, że pan Matecki próbuje to nagranie zwalczyć, bo na podstawie tego nagrania pójdzie pewnie dzisiaj, jutro na trzy miesiące. Tak sądzę, tak uważam. Taka jest praktyka i bardzo bym się zdziwił, gdyby jakikolwiek sąd zrobił inaczej.
Jeszcze mam jedno pytanie, jak Państwo obserwujecie reakcję polityków Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ kiedy chodzi na przykład o Mariusza Błaszczaka, zbiera się wielka konferencja, wszyscy politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią, że będą go bronić. Jeżeli chodzi o Dariusza Mateckiego, ani na sali plenarnej, kiedy było to wystąpienie, ich happening z tymi kajdankami, nie było zbyt wielu osób. Wczoraj także w tej prawicowej telewizji prywatnej zbyt wiele osób go nie wspierało. Czy politycy Prawa i Sprawiedliwości na przykład tutaj gdzieś w kuluarach sejmowych dają, no, robią takie wrażenie, że w przypadku Dariusza Mateckiego to oni nawet wiedzą, że coś na rzeczy było?
Chodzą, chodzą i opowiadają, że zazdroszczą mu tych paneli podłogowych.
Czy spis- spisali go na straty prawdopodobnie.
Dariusz Matecki to jest po prostu zły człowiek. Wystarczyło przejrzeć jego profil, jego działalność artystyczną, hejterską. To jest nie do opisania, jak w ogóle wśród nas, polityków, może, mogła znaleźć się taka osoba.
Typo, to jest typowe zachowanie, szanowni państwo. Proszę zauważyć, że przy każdej takiej sprawie zachowują się podobnie. Mówię o funkcjonariuszach Prawa i Sprawiedliwości, czyli udawają ofiary politycznej nagonki. I tak było, tak jest i prawdopodobnie tak będzie, ale my się na to nabrać nie damy.
I tak konkludując, będą mieć tyle spraw, że myślę, że nie będą mieli czasu, żeby zbierać się przy poszczególnych posłach i ich bronić, bo widać, jak wyraźnie maleje zainteresowanie ich wewnętrzne takimi postawami wtedy, kiedy kolejni i kolejni mają stawiane zarzuty.
Ale, ale mogą zdjęcie pana Mateckiego i Romanowskiego postawić na ich miejscach, tam gdzie siedzieli. Nam to nie będzie przeszkadzać.
Czekamy, aż pan prezes Kaczyński powie, że nie przypomina sobie, żeby znał pana Mateckiego. To pewnie, pewnie kwestia czasu.
Dziękuję.
Dzień dobry, Michał Jelonek, Telewizja Republika. To kilka kwestii od razu do tego, co pani, po, pani poseł powiedziała przed sekundką, czyli że poseł Matecki jest złym człowiekiem i hejterem. To jak wobec tego w państwa szeregach e, znajduje się poseł Witold Zembaczyński, który z ruskiego hasła o jechaniu PiSu, jak to sam stwierdził, uczynił motto przewodnie jego myśli politycznej?
Wydaje mi się, że powtarza pan po prostu brednie, które głosi pana stacja i jeżeli pan chce komentować własne brednie, niech pan to robi na własnej antenie.
Panie pośle, to są słowa Witolda Zembaczyńskiego.
Czy jest jakieś następne pytanie?
Ale poproszę panią poseł o odpowiedź.
Ale ja już odpowiedziałem panu.
Dobrze, to do pana, panie pośle, wobec tego moje pytanie, skoro państwo na poprzednie też nie, nie zechcieli odpowiedzieć. Panie pośle, co pan robił wczoraj w budynku Prokuratury Krajowej? W jakim celu się tam pan pojawił?
Zeznawałem jako świadek.
W jakiej sprawie?
Pegasusa. Byłem wezwany jako świadek i pokrzywdzony.
To teraz jeszcze moje pytanie, panie pośle.
I generalnie, generalnie jak ktoś jest wzywany przez prokuraturę, żeby złożyć zeznania, to się stawia i zeznaje. No tak wczoraj zrobiłem. Czynność trwała około dwóch godzin.
W państwie prawa. W państwie prawa.
Państwo tutaj poinformowali na początku, że państwa spóźnienie wynika z tego, że oglądaliście konferencję prasową w Prokuraturze Krajowej, więc stąd moje pytanie, bo pan prokurator Nowak insynuował, że pan poseł Matecki spędził noc w naszej stacji w Republice. Nikt nigdzie nie informował o tym, gdzie, co robił w nocy pan poseł Matecki. Stąd moje pytanie, prośba o komentarz do tych słów, bo to jest insynuowanie, to jest, to są jakieś deklaracje, które sugerują, że pan prokurator Nowak, no nie wiem skąd ma informację, że akurat pan poseł Matecki mógł spędzić noc w Republice. Czy to jest jakaś obserwacja naszej stacji?
Nie wiemy, nie wiemy tego, natomiast jeżeli prokuratura twierdzi, że pan poseł Matecki spał w stacji Republika, to widocznie ma jakieś podstawy. Bardzo państwu dziękuję, przekroczyliśmy czas, a koledzy czekają już.
To jeszcze ostatnie pytanie, panie pośle, bardzo, bardzo ważne. No, mówimy o pa, panie, pa, panu pośle Mateckim.
Każdy państwo
Dzisiaj został zatrzymany, widzieliśmy to nagranie, nie ukrywał się, nie uciekał, zresztą jechał do prokuratury, żeby złożyć wyjaśnienia. Pan, panie pośle, w analogicznej sytuacji podupadł na zdrowiu, więc tak po męsku, czy panu nie jest wstyd?
Szanowny Panie redaktorze, w, w mojej sprawie sądy wypowiedziały się wielokrotnie, że zatrzymanie było nielegalne, że prokuratura nie miała żadnych dowodów. Było dziesięć orzeczeń w tej sprawie. Na końcu dopiero zapadło orzeczenie prokuratury, sprawa jest zamknięta, a państwa stacja za powtarzanie insynuacji będzie pozwana, bo robicie to od tygodnia. Myślę, że jest to związane z działalnością naszego zespołu, która już doprowadziła w pewnym stopniu, dlatego że zeznania pana Mraza przyczyniły się już do dwóch uchyleń i to nie tylko uchyleń immunitetu, ale również uchyleń immunitetu w zakresie wolności, czyli zatrzymania, aresztowania. Myślę, że jest to związane z tym, ale zapłacicie państwo stosowną cenę. Myślę, że na WOŚP będzie panu miło, jak się przyczyni pan do dobra pana Owsiaka.
Jest takie powiedzenie, żeby nie straszyć, panie pośle.
Następna grupa czeka na
Dziękuję. Dziękuję.